Dzień dobry, nazywam się Helena Teixeira Respondek, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale na YouTubie. Znajdziesz tutaj dużo ciekawych treści związanych ze zdrowiem psychicznym, związanych z higieną psychiczną, związanych z takim pełnym, integralnym rozumieniem człowieczeństwa. Też jest mowa o dochodzeniu do zdrowia, dochodzeniu do siebie samego. Też jest mowa o tym, co to znaczy być kobietą, mężczyzną, co to znaczy być człowiekiem w ogóle. Więc jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam, dlatego że po jakimś czasie przerwy będzie teraz dużo nowych treści, więc nie możesz ich po prostu przegapić. Jestem psychologiem, jestem terapeutą terapii integracji personalnej. Metody o specyficznej nazwie nazywa się ADI-TIP. I ADI to jest skrót od portugalskich słów Abordagem Direta do Inconsciente, czyli bezpośrednie podejście do nieświadomości. Jestem pierwszym reprezentantem tej terapii w Polsce. Jestem też odpowiedzialna za rozpowszechnianie informacji na temat tej metody, ponieważ cała literatura póki co jest w języku portugalskim i zaczynają być publikowane artykuły w języku angielskim. Natomiast prowadzę gabinet w Legionowie i przyjmuję pacjentów zarówno tutaj z Legionowa, Warszawy, okolic Mazowsza, jak i z całej Polski, a nawet ze świata. Z pacjentami ze świata łączę się w formie online i wielu pacjentów uzyskuje znaczną poprawę w obszarze ich symptomatologii. No ale żeby tą pomoc można było zanieść większej ilości ludzi, no to potrzeba trochę informacji na temat tego, czym ja się w ogóle zajmuję. I pomyślałam, że najlepiej byłoby oddać głos autorce metody, proszę Państwa, Renacie Jost de Moraes. I tutaj mam w dłoni biografię tej pani. Ta pani była córką niemieckich imigrantów w Brazylii. Jej ojciec był luterańskim pastorem, jej mama była rodowitą Niemką z Lipska. Nie pracowała zawodowo, zajmowała się opieką nad dziećmi, zajmowała się domem, ale była bardzo kochaną, taką też pełną kobietą, którą Renata bardzo dobrze wspomina. I Renata ma takie doświadczenie osobiste, że jako córka pastora wielokrotnie była świadkiem rozmów ojca z innymi pastorami na temat Pisma Świętego, na temat ważnych, wartościowych rzeczy, na temat Pana Boga, ale w którymś momencie pojawił jej się pewien zgrzyt, bo zauważyła, że w trakcie rozmów pomiędzy sobą ci pastorzy często interpretowali Pismo Święte zupełnie według swojego własnego pomysłu, swojej własnej wizji i często nie dochodzili do wspólnych wniosków. I ona w tym momencie stwierdziła, że coś tutaj się nie zgadza, ponieważ jeżeli coś jest prawdą, no to musi być tą prawdą z każdej strony, z prawa, z lewa, z góry, z dołu. Jeżeli gdzieś są jakieś niespójności, no to to raczej prawdą nie jest. I to ją powiodło do indywidualnych poszukiwań na własną rękę. Pożegnała się początkowo z wiarą ojca, z luteranizmem i zaczęła szukać tej prawdy w różnych obszarach filozofii, kultury, duchowości, aż odnalazła pełnię w ramach religii katolickiej, kiedy miała 24 lata. I to jest wątek prywatny związany z jej indywidualną duchowością. I to na chwilę zostawmy na boku, ponieważ co jest istotne? Potem pracując najpierw jako pracownik socjalny, potem jako pielęgniarka, albo w odwrotnej kolejności chyba najpierw jako pielęgniarka, potem pracownik socjalny, bardzo często zajmowała się też takim poradnictwem rodzinnym. Razem z mężem pracowali w chrześcijańskim ruchu rodzin i zajmowali się prowadzeniem kursów dla narzeczonych, też takich spotkań małżeńskich. I taka bardzo poruszona tym, co ludzie często przynosili, stwierdziła, że potrzebuje się podszkolić. I rozpoczęła również studia psychologiczne, równolegle pracując z pacjentami w charakterze takiego właśnie kwestionowania, dopytywania, tak trochę po sokratecku. I to ją zawiodło w okolicach lat 70. Mówi się oficjalnie, że tak oficjalny początek badań nad odpracowaniem tej terapii to taki 1975 rok. To ją zawiodło do pewnego odkrycia. Prawdopodobnie to odkrycie było również dokonane przez innych ludzi w historii badania ludzkiego wnętrza, ludzkiej myśli, ale ona w tamtym czasie pewnie tego nie wiedziała, dlatego że jakoś te poszukiwania prowadziła na własną rękę, a mianowicie odkryła to, co zresztą jest oficjalnym kanonem pomocy psychologicznej, że to pacjent, a więc człowiek, który cierpi, jest ekspertem kategorii, co jest przyczyną jego cierpienia, jak również jest ekspertem w kategorii tego, co temu cierpieniu mogłoby zaradzić, gdzie jest jego przyczyna i co jest na nie odpowiedzią. A doszła do tego, pracując ze swoimi pacjentami, taką techniką, którą nazwali kwestionowanie. I technika ta do złudzenia przypomina pytanie coachingowe, tak? Taki styl pytań, jaki się praktykuje w coachingu, tylko że w 1975 roku Renacie prawdopodobnie nie miała pojęcia o tym, że coaching w ogóle istnieje, o ile wtedy istniał, bo być może został wynaleziony, tudzież opracowany nieco później, albo właśnie w tamtym czasie był opracowywany. Ona tak trochę to na własną rękę pracowała, a bardzo ją nurtowało to, jak do tej prawdy o człowieku można dojść. Skoro ta prawda o człowieku, prawda o tym, kim jestem, prawda o tym, co jest przyczyną mojego cierpienia i prawda o tym, co by mogło mi pomóc, żeby móc żyć pełnią życia, bardziej autentycznie, być bardziej sobą. No jak do tego dojść, skoro to mieszka we wnętrzu? I to ją właśnie naprowadziło na zrozumienie, Że te informacje są zapisane w ludzkim wnętrzu, które ona nazwała nieświadomością, ale uwaga, to nie jest nieświadomość freudowska, czyli to nie jest tylko dynamiczny obszar wypartych konfliktów, który obejmuje głównie takie zwierzęce, animalne popędy, impulsy i instynkty, które są głównie związane z seksualnością i z agresją, tylko Renate Jost de Moraes widzi nieświadomość dużo szerzej, jako cały obszar naszego doświadczenia, wszystkich faktów z naszego życia, do których utraciliśmy dostęp. Natomiast te przeżycia są zarówno pozytywne, jak i negatywne, czyli zawierają w sobie te treści, które nam sprawiają cierpienie, jak też i te treści, które nas niosą, które nas budują, które czynią nas zdrowszymi i pełniejszymi siły. I w ten sposób oto rozpoczęła się już prawie 50-letnia w tym roku trajektoria metody, którą nazwała bezpośrednie podejście do nieświadomości i jej kliniczną aplikacją jest terapia integracji personalnej. Więc po tym wstępie chciałabym Wam powiedzieć, czym się zajmiemy w proponowanym cyklu teraz. Słuchajcie, chciałabym Was po prostu zapoznać z treścią, albo przynajmniej z fragmentem treści tej książki. As Chaves do Inconsciente. To jest z jednej strony książka, która opowiada o tej metodzie zwykłemu czytelnikowi, ale z drugiej strony jest również naszym podręcznikiem teoretycznym, jednym z oczywiście, w trakcie szkolenia. Dlatego, że w tej książce Renata opisuje po pierwsze strukturę samej terapii, po drugie opisuje to, czego dowiedziała się o człowieku i o tym, co w człowieku jest uniwersalne, niezależnie od kultury, wykształcenia, wieku, tak? Bo to na podstawie pracy z wieloma pacjentami i nie tylko jej własną, na podstawie nie tylko jej własnej pracy, ale również całego zespołu terapeutów, których szkoliła właściwie od samego początku. No i następnie jest taka część pełna po prostu fragmentów studiów przypadków. Pomyślałam sobie, że najciekawsze dla nas będzie, jeżeli przyjrzymy się temu, co Renata Jost de Moraes odkryła na temat ludzkiego wnętrza w kontekście rodziny, rozwoju człowieka i relacji międzyludzkich. Wydaje mi się, że to jest takie najbardziej nowatorskie. Dlatego, że większość z nas nie jest psychologami operującymi takimi technicznymi zwrotami, nie jesteśmy specjalistami w terapiach. W związku z czym człowieka bardziej interesuje jednak to, co z tego mógłby wziąć dla siebie, tak? W jaki sposób rozgrywać swoje relacje, żeby być szczęśliwszym, żeby mniej cierpieć, żeby mieć poczucie większej pełni. I do tego bardzo chciałabym Ciebie zaprosić. Pozostań ze mną w kolejnych odcinkach tego cyklu. Do zobaczenia.